Tak, proszę Państwa, to co było wpadką parę dni temu, tydzień, półtora, tak okazuje się prawdą. Ja wtedy spałem, nie pograłem sobie, niektórzy z Was mogli pograć. Mamy nowy spell w Clash Royale, Pnącza, więc to się dzieje. Niektórzy już to widzieli, grali, więc to nie będzie dla Was żadna nowość. Ja tylko przypomnę, że dzisiaj w środę oraz w piątek i w weekend gramy 4 turnieje szał turniejów o 3 Pass Royale i dodatkowo czwarty. Informacje macie na mojej stronie powp.fan, tam wchodzicie w dział turnieje i tam się wszystkiego dowiecie. Jest mały regulamin, jak to wygląda. Dzisiaj środa, 22 polskiego czasu, pierwszy turniej i to nie u mnie, tylko na zaprzyjaźnionych kanałach, które będę chciał rozszerzać. I wracamy do pnącza. Nowy spell pnącze, damage jak widzicie ma na sekundę 238, 2,5 sekundy trwa ten spell. 3 jednostki może złapać na obszarze 2,5 kratki. I nawet działa na towery. 44 damage'u daje na towera, więc też to działa na towery. Teraz macie na pewno na ekranach kawałek, jak tu łapie pnącze i akurat pokażę na mojej najbardziej ulubionej karcie w grze, czyli lawie. Tak pnącze działa, tutaj oczywiście z mirrorem, ale chyba pokocham ten spell w połączeniu z Hunterem. Zobaczcie, co tu się dzieje. Hunter, spell, pnącza, do tego mini pekka, lawka, no idzie w zapomnienie, ale to oczywiście trzeba mieć w swoim deku te dwie karty, żeby tak zagrać i też przeciwnik jeszcze może inaczej też wykorzystać. Trzeba będzie się nauczyć tym nowym spellem grać. Napiszcie mi w komentarzach, co o tym sądzicie, czy ten spell będzie fajny i oczywiście najważniejsze, ten spell będzie do odebrania za darmo na początku sezonu w Supercell Store. Link pod każdym filmem moim na YouTubie. Jest to oficjalny sklep Supercella i tam często coś jest też darmowego do odebrania, jak ostatnio emotka, więc warto śledzić mnie i moją stronę, bo często też o tym piszę. Tym razem to już koniec. Żegnam się z Wami. Do następnego odcinka. Cześć.